Witamy w kolejnej części. Tu są takie tunele, jak widzicie, tam można wejść i przejść przez to, o, przez tą jakby rurę i wychodzi się stamtąd. E, tu są drabinki w środku, ale to już są śmieci, bo to dawno to już jest nieużywane, no to no to to już nie warto tam przechodzić.
Śmieci rzucili po prostu.
No.
Ale to rzeczywiście, tu, tu się wchodziło. E, tam jest tunel betonowy. dziesięć metrów chyba długi, czy coś takiego. Tutaj już nie ma, tam była gumowa mata, żeby sobie tam kolan nie i ubrań nie zniszczyć. I na czas trzeba było przejść, tak?
Mamy, no.
Czołgać się, tam, tam się czołga, bo to jest, to są studzienki kanalizacyjne połączone ze sobą, betonowe.
No.
Czy tam stu, zwykłe studzienki. Ja wiem, no z dziesięć metrów jest.
No raz.
I, i ta druga część jest znacznie wyższa.
Wyższa. Mhm.
No ona ma tam przynajmniej półtora metra, a, a, a cała wysokość od podstawy to będzie, będzie z dwa i pół może, no może nawet trzy metry.
Mm.
E, trzeba było na to wskoczyć odpowiednio.
No.
Do środka wejść.
Mhm.
Do środka wejść.
No bo to, to, to już jest trudniejsza chyba część.
Tak. I tym, i tym kanałem przedostać się na drugą część.
Na drugą.
A zobaczmy, później w dalszej części tego toru jest, jest już trudniejszy tor przeszkód, bo tam podawał, tam jest dziesięć, nie wiem ile, czternaście metrów?
No tak.
To już taki, no, wyższy jak domek jednorodzinny.
No.
E, się spina się po tym i, i od jednej do drugiej strony była e, linka metalowa z, z łańcuchem, tak?
No.
I trzeba było to przejść tą linką metalową, trzymając się łańcucha tak na drugą stronę.
No. No to to jest trudniejsze. Mhm.
Tam podejdziemy zaraz zresztą. A zobaczmy, tu jeszcze jest druga część tego tunelu.
Tak.
I to był taki tor przeszkód, nie?
A ta to jest, no.
Tutaj na przykład dwie drużyny ze sobą walczyły i kto szybciej skończy, ten wygrywa.
No. Tak, tu jest to samo, co tu. No, ale tam już są więcej jest śmieci, to jeśli będziemy pokazywać.
Mhm. No dobrze. To chodź, podejdziemy dalej na następną część.
Tak.
No niestety, to jest trzydzieści lat. trzydzieści lat, ja pamiętam, jak miałem dziesięć lat, to to, to wszystko było ładna trawka, żadnych chaszczów, drzew. No ale czas robi swoje.
A teraz to ja.
Dobra, podejdziemy dalej, tak?
A teraz. Tak.